Witam serdecznie na pogadance z serii Kto książek nie czyta, jest osłem i kwita. Dzisiaj zajmujemy się książką pod tytułem Sejmmisja, czyli seks-misja na Wiejskiej autora Roberta Kaszuba. Fragment książki czyta Lech Tkaczyk. Ręki ci nie podałem, nogi też ci nie podam, bo się boję. Napić się z tobą nie napija, żygać mi się chce, nie chce, chyba że na twój widok. Odwrócił się na pięcie, splunął i poszedł dalej, unosząc ze sobą swą czarodziejską butelkę. O matko, co za homofob! Wykrzyknęła stojąca nieopodal Anna Procka, a Kazimieła Sztuka tylko uśmiechnęła się pod wydepilowanym wąsem. A pan to kto? Zapytał Waleza. Anna Procka jestem, posłanka. Wyciągnęła rękę do pocałunku dwa piętra niżej. Nawet bez obcasów przewyższałaby Walezę co najmniej o głowę i szyję. Za to Waleza wciąż miał wąsy i tym przewyższał bezlitośnie obie panie. Były prezydent zmierzył z pogardą wzrokiem żylastą łapę z pierścieniem biskupim, po czym bez słowa wyminął osobę i ruszył pielgrzymować dalej. No to mogę uznać misję za wykonaną. Sprawa jest w załatwieniu, jakby rzekł nasz prezes Nikodem Dyzma, pomyślał sobie Stonka, spoglądając, jak Bolek Waleza ucztuje z posłanką Krystyną Piotrowicz, która wcale nie wzbrania, by polewał jej czystej bez zapity. Z legendą Solidarnej Ości, z człowiekiem tak dzielnym jak pan, z autorytetem i politycznym, i moralnym, to ja się zawsze napiję, uderzyła się w jałowe staropanieńskie piersi na znak przysięgi. Jest dobrze, zdiagnozował Stonka i pociągnął sowicie łyczek czujnia z trzymanej w dłoni litrowej butelki. Dopiero w połowie poziomu słupka cieczy zorientował się, że nie był to sok pomarańczowy. A niech tam, pomyślał i postanowił zaszaleć. Zadzierżnął jeszcze kilka łyków i tanecznym krokiem ruszył na zwiat. Tymczasem Waleza brylował na salonie otoczony przez wianuszek fanów Dopytujących się trochę z ciekawości, a trochę dla zgrywy o jego wrażenia z Ameryki, gdzie gościł na premierze filmu o nim w Hollywood. A słyszałem, że miałeś tam jakieś atrakcyjne towarzystwo, mruknął do niego Mirek Jarek, siorbiąc whiskacza. No, jakaś Klaudia czy Wioletka. A ty skąd wiesz? Zapytał z głupia Franek. Aduś Machnik mi powiedział, roześmiał się Mirek Jarek, na co Waleza tylko podskrobał się po czerepie, zachodząc w głowę, skąd redaktor gadżetów wybiórczych posiadał takie informacje. Jeśli Państwo chcecie posłuchać następnych fragmentów książki, zapraszam na stronę YouTube'a na następne pogadanki. Czytał Lech Tkaczyk, książka Sejmisja, czyli Seks-misja na Wiejskiej, autor Ronald Kaszub. Serdecznie zapraszam.